Byliśmy przekonani, że skoro w Grudziądzu jest i gdzieś indziej, to dlaczego ma nie być tutaj? Okazało się ostatnio, oj, nie wiem, czy to przed pół roku, czy sprzed 3 miesięcy, że poziom ciepła zgromadzonych w tych źródłach pod Prabutami, wokół Prabut jest niewystarczający. Mają zbyt niską temperaturę, żeby, że tak powiem, ogrzewać czy używać jej do produkcji ciepła i energii. I to zostało podczas ostatnich badań stwierdzone, stąd też przypuszczam, nie ma kompletnie dzisiaj zainteresowania pomysłem, w którym uczestniczyłem jako starosta wspólnie z burmistrzem Bogdanem Pawłowskim. Podpisaliśmy nawet porozumienie, zaangażowaliśmy wyższą szkołę tu w Kwidzynie, żeby ten projekt tu w Kwidzynie, w powiecie kwidzyńskim był uruchomiony. Także to, że tam nie ma, to tylko wynika, szanowna Pani, szanowni Państwo, ze względów technicznych, a nie kogoś, jakiejkolwiek obstrukcji. Na temat ten, o zabieraniu pieniędzy i tam tych innych, w związku z tym, że jest to spotkanie poświęcone energii, to będę tylko do takich wątków się odnosił, żeby niepotrzebnie skierować atmosferę.
No, bardzo proszę, bardzo proszę.
Żebyśmy tylko o tym dzisiaj rozmawiali, a jeśli Państwo się na to zgodzą. To, o czym Pani mówi. <clears throat> Ja prawie w całości zgadzam się z Pani wypowiedzią i również stoję na stanowisku, że nie po tośmy powoływali samorządy w Rzeczypospolitej, żeby rząd polski decydował o tym, co będzie w gminie Kwidzyn, w mieście Kwidzynie czy w Prabutach. To jest po pierwsze. Teraz jak Pani mówi o wytycznych. Rząd ma dzisiaj i wytyczny, i tok postępowania w sensie prawnym, to jest przecież zatwierdzone przez polski parlament na wniosek rządu, i również ma agendę, jedną z wielu agend, jak Regionalna Dyrekcja Ochrony Środowiska, która jest tutaj wiodącym, można powiedzieć, organem państwa, który wydaje decyzję o tym, jakie powinny być odległości. Nie pani wójt. Pani wójt na podstawie opracowań i materiałów, które dostanie, przedstawi Radzie do uchwalenia. Ale nie własny pogląd, nie mój pogląd, no pogląd tych, których polskie państwo powołało instytucję, która nazywa się Regionalna Dyrekcja Ochrony Środowiska, która w tym zakresie podejmuje, wydaje decyzję. I z tego, co się orientuję, bo jeśli to bym prosił moich koleżanki i kolegów o sprostowanie, bo już parę lat nie działam w samorządzie, to RDOŚ określi minimalne wartości dla wszystkich rzeczy, które będą dotyczyły planu. To właśnie RDOŚ w imieniu polskiego rządu, obywateli powie, że minimalna odległość w terenie X na Podkarpaciu jest taka. To będzie, rozumiem, pani wójt, w decyzji, którą władze gminy otrzymają. No, także jest ta rola państwa. Na to...
Można byłoby to zweryfikować, bo jak widać Powstają elektrownie wiatrowe, tam dochodzi do różnych sporów, dochodzi do różnych konfliktów. Może należałoby to zweryfikować.
Ale ja jeszcze raz chcę podkreślić moje stanowisko. Ja absolutnie, jednoznacznie nie opowiadam się, czy to ma być 200, kilometr 200 czy 2,5 kilometra. Do tego potrzebne są decyzje organów, które mają wiedzę, doświadczenie itd., itd. I ja jestem przekonany i wierzę w to. I to jest temat, który również na najbliższym spotkaniu, bo zamierzamy zrobić spotkanie z RDOŚ-em, żeby przedstawił nam procedurę, w której RDOŚ, czyli Regionalna Dyrekcja, podejmuje decyzję, że ma być to tam 500, 600 czy kilometr. Mnie też to interesuje.
Ja przepraszam bardzo, ale tam dużo osób stoi i chcielibyśmy się tak skrótowo się troszeczkę tutaj właśnie odnieść do tego, bo <laughs> właśnie jeszcze dodam tylko, że no niestety, panie senatorze, ale my do naszych włodarzy nie mamy zaufania, bo ja to blisko ponad 2 lata obserwuję i z przykrością muszę stwierdzić, że tak Rada Gminy, jak i pani wójt po prostu zwodzą nas i oszukują, mogę to z całą odpowiedzialnością powiedzieć, i przeciągają sprawę, a jeżeli chodzi o RDOŚ, wolałabym nic nie mówić.
Już więcej nic nie mówię.
Podlega pod wojewodę.
Nie, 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 nie. Chciałbym coś powiedzieć, żeby również takie oklaski dostać, ale chyba nie dostanę, ale powiem tak, że to, co powiedziała pani przewodnicząca. Chciałem takie credo powiedzieć. Proszę Państwa, w życiu oprócz wartością, którą jest prawda, w mojej ocenie pozostałe rzeczy są bardziej lub mniej wartościowe. A zaufanie opiera się na prawdzie. I nie? Więc, ale już, ja już tylko dwa słowa powiem, to co pani powiedziała. W związku z tym ja chcę powiedzieć tak, że czy macie Państwo zaufanie, czy nie macie zaufania do Pani Wójt, to jest Państwa pogląd na ten temat. Ja powiem, że mam, jako leśnik Czarnowa i wiele lat znający Panią Wójt, mam do niej stuprocentowe zaufanie. Ale możemy się tym różnić.
My się nie dziwimy.
Natomiast również chcę powiedzieć, że jeżeli nie macie Państwo zaufania, tak jak Pani Przewodnicząca powiedziała, do decyzji RDOŚ-u, bo ta agenda podległa wojewodzie, a RDOŚ nie podlega absolutnie wojewodzie, jest to samodzielna służba w kraju powołana do ochrony środowiska i ona nie podlega wojewodzie.
Nie można jej przywrócić?
No ale, szanowni państwo, no proszę mnie nie pytać, czy przy podejmowaniu decyzji RDOŚ, że tak powiem, bierze łapówki. Jeżeli tak jest, pani przewodnicząca, zgłaszam tu deklarację. Proszę mi powiedzieć, w których decyzjach, nie kto dał, gdzie, tylko proszę mi powiedzieć, mnie jako senatorowi, przy których decyzjach pani, bo rozumiem, że to pani opiera na tym doświadczeniu, ma pani wątpliwości, że RDOŚ postąpił, no, generalnie mówiąc, niezgodnie z prawem. Obiecuję, że osobiście będę pilnował, czy pani wniosek zostanie rozpatrzony przez odpowiednie służby. Deklaruję to pani i państwu. Jeżeli są takie sytuacje, to nie spotykajmy się tylko tutaj i narzekajmy, że Jan Kowalski coś zrobił źle.
Dobrze, ale zbaczamy z tematu. Tutaj pan chciał powiedzieć jeszcze, proszę.
Kilka krótkich pytań do pana senatora.
O.
Bardzo prosto. Pierwsze pytanie, czy pan jako wieloletni samorządowiec nie dziwi się troszeczkę, bo tutaj mi się wydaje, że jasny jest przekaz tego spotkania troszeczkę, że tutaj dzieje się troszkę inaczej niż w innych gminach. I my nie wiemy, dlaczego tak się dzieje, czyli, skończę, czyli wiatraki buduje się pod samym Kwidzynem, gdzie w innych gminach jest całkowicie inna tendencja, czyli buduje się wiatraki w jak najdalszych odległościach od centrum miasta i w Garlei.
Prawda. O. A myśli państwo, że mieszkańcy Garlei chcą?
Nie trzeba szukać. Nie trzeba daleko szukać, ale czy pana to nie dziwi, że tutaj jest całkiem na odwrót? Teren, gdzie ludzie się budują i kończymy budowę. Kończymy budowę i 600 działek w szczerym polu, gdzie nie ma absolutnie domów jednorodzinnych, tam się ludzie nie budują, bo to jest daleko. Dzieci trzeba do szkoły dowieźć. Czy pana to nie dziwi i nie widzi pan tutaj, że coś jest nie tak? Tak.
To od razu odpowiem, tak jak pan prezes na pewno potwierdzi. Wszelkiego rodzaju spotkania, jak Polska długa i szeroka, tego rodzaju dyskusje są wszędzie. Nie jesteście państwo ewenementem w kraju, panie przewodniczący, prawda? Prawda. Ludzie, którym stawia się, abstrahując od wiatraków, stawia się cokolwiek, fabrykę, coś tam i tak dalej, muszą mieć pewność, że budowane instalacje będą bezpieczne dla nich. To jest naturalne i ludzkie. I tego rodzaju spotkania i dyskusje są wszędzie. Czy się buduje fabrykę gwoździ, czy się buduje fabrykę celulozy i papieru, czy się buduje wiatraki, czy biogazownie, a szczególnie biogazownie wzbudzają olbrzymie kontrowersje wśród ludzi, których ma to dotyczyć w sposób normalny i naturalny. Ci ludzie, przepraszam, ci z Państwa, którzy mieszkają dłużej w Kwidzynie, kiedy pamiętają powstanie zakładów celulozowo-papierniczych i ludzi mieszkających wokół, przecież to Takie same problemy, jeszcze większe i do dzisiaj niektóre rzeczy jeszcze nie zostały załatwione. Także ja się nie dziwię tej dyskusji, po pierwsze, i jeszcze raz chcę powiedzieć, o miejscu, o którym Pan mówi, czy to miejsce ma być tam, czy tu, czy tu, musi wynikać z wielu czynników, ale nie będę się powtarzał. I uważam, że i mam zaufanie, że władze gminy, wyczerpując całą procedurę, wytypują w planie zagospodarowania miejsca, które i tak ci, którzy mieszkają wokół, teraz pytanie, co to znaczy wokół, będą kontestować, bo to na pewno nie jest polepszenie warunków. To jest spadek cen, o którym mówił pan rzeczoznawca i tak dalej, i tak dalej. Także, ale
Czy pana zdaniem władze gminy są od tego, żeby te negatywne skutki lokalizacji turbin wiatrowych, czyli spadek nieruchomości, ewentualne roszczenia, protesty mieszkańców, minimalizować prawidłową lokalizacją, a nie podejmować te decyzje? My tyle było spotkań, jeszcze nikt nam nie odpowiedział. Dlaczego? Tu wiatraki pod Kwidzynem, gdzie nikt tak nie buduje, a gdzieś tam 15 km, gdzie i droga słaba, infrastruktura słaba, tam 600 działek budowlanych. Na to jeszcze nikt nie odpowiedział.
Ja
I się pewnie nie doczekamy. Ale teraz jeszcze krótkie do pana pytanie, takie całkowicie oddzielne.
panu podpowiem zaraz. To tylko chodzi o to, że tu jest blisko miejsce do przyłączenia wodnego.
Ale ja wiem to.
Tam nie ma.
Ale ja to wiem, ale samorząd nie jest od tego, żeby robić, w cudzysłowie, dobrze inwestorowi prywatnemu, żeby miał taniej przyłącza, tylko żeby dbał o państwową kasę samorządową, żeby odszkodowań i roszczeń było jak najmniej i protestów było jak najmniej. Nic z tym nie robi i mówi pan planiści. Jest takie powiedzenie i pan się na pewno z nim zgodzi, może tego nie przyzna, że najlepszym planistą w tym kraju są zawsze wójtowie. Tak panu odpowiem.
że jak?
Najlepszymi planistami są zawsze wójtowie. I to jest pewne.
A to chyba się zrodziło w gminie Kwidzyn, bo nie znam tego.
No, a to teraz do pana mam jeszcze całkowicie inne pytanie, jeśli bym mógł. Pan jako samorządowiec z wieloletnim doświadczeniem, czy pan dopuszcza sytuację, w której przed takim gronem coś pan obiecuje publicznie i po niecałym roku mówi, że pan tego nie powiedział? Proste pytanie.
Na proste pytanie, które dotyczy jakby właściwie mojej postawy wobec zjawiska, które tutaj dzisiaj jest, odpowiadam tak. Kiedy podejmuje się decyzję na poziomie wójta czy burmistrza, i wiele razy byłem w podobnych sytuacjach, gdzie właściwie jedyne brawa, które dostawałem, to byli pracownicy urzędu. No bo wypadało. I to jest rzecz normalna, że pani wójt nie jest stawiana po to, żeby jej tutaj klaskano. Moje osobiste zdanie jest takie, że postępowanie każdego, kto jest wójtem, burmistrzem, tam i tak dalej, powinno iść w kierunku osiągania Tego, co dotyczy jak najmniejszej ilości sporów, które są, to jest jedno. Włączania wiedzy do podejmowania decyzji, włączania decyzji instytucji państwowych, o której tutaj była mowa i na końcu pytanie, czy ten projekt również ma elementy, że tak powiem, biznesowe dla gminy. Czy gminie się po prostu to opłaci. Takie jest moje stanowisko.
Nie odpowiedział pan mi.
I nieważny człowiek, tak?
Nie, nie, niech pan odpowie. Bardzo proszę.
Jak myśmy nie, ja chwileczkę, ja muszę dopowiedzieć.
No ale przecież człowiek jest najważniejszy.
Niech pan odpowie.
Jak myśmy kupowali, no dobrze, ale
Ale człowiek jest najważniejszy, odpowiedziałem pani.
No niech pan mi odpowie.
jak kupowaliśmy działki pod budowę, to tam była taka informacja: nie wolno zniwelować najmniejszej górki, nie wolno usunąć najmniejszego drzewka, broń Boże, ale teraz molochy trzeba postawić, zabetonować nasze działki i to, co nas zabija, postawić, bo to się firmie, bo to się gminie opłaca. To jest po pierwsze. Po drugie, jak tylko zaczęły się rozmowy odnośnie wiatraków, 98% tych osób powiedziało nie. Do tej pory cały czas mówimy nie. Ludzi się nie słucha, ludzi się traktuje nie wiem jak co, ale chyba jak bydło, które nie ma prawa głosu. Tak robicie? Tak to jest?
Ale ja mam do pani serdeczną prośbę. Proszę o odrzucenie tych emocji. Może pani jeszcze...
Nie, to będą emocje.
Trzeba się uśmiechać więcej.
Tak, my się będziemy uśmiechać, jak ktoś nam będzie pluł w twarz i mówił, że cudowne są wiatraki, trzeba je postawić, bo trzeba mieć energię. I najlepiej nas pozabijać i usunąć z tych terenów. I zabrać nasze domy, bo przecież tam nikt nie będzie chciał mieszkać.
Powiem, odpowiadając jeszcze na jedno pytanie. Pierwsze, właśnie, jeżeli to powinno być standard, że jeżeli coś jest prezentowane,
Moje niech pan mi odpowie. Tak czy nie?